Bandura trafił w Solanę.
Dobra, coś trzeba, kurwa, trafić.
Chipa.
Dobra, z kos w kosy jesteśmy dobrzy, dawajcie.
Ale zapeszyłeś teraz.
Obity jestem łysy.
Nie, nie, no za zablokował mi ktoś.
Panowie, ale zacznijmy raz od teraz, spokojnie.
Nie.
Każdą mecz, co wygraliśmy kosy, przegraliśmy mecz.
Racja, racja.
To jest, to jest wróżba.
Nie,
To samo
Witam, jebać
masz rację.
chciałem, to samo chciałem powiedzieć, serio.
Twitcha. W porządku, w porządku.
Przepraszam, niepotrzebnie się podpaliłem.
Gramy se, facet.
Tak, Bajo.
Z Tazem.
Siadam teraz normalnie na spoceniu.
Mergani kiedy wraca? Chyba drugiego.
Już idziemy z Andera, czekajcie.
No to zabij.
Leży.
Smokuję.
Okno jeden.
Okno.
Smokowałem okno.
No.
Jest okno, po headzie.
Po ryju, po ryju okno.
Ta.
Wyszuję nadłącznik.
Z C T mi wyjebał.
E, short. No i wyjebał mi z dżungli. Ja pierdolę, nie?
Ja może zabiję tego dżungli. Nie zabiję. Jakim jestem frajerem? Pierdolonym frajerem! Powinienem fraga zrobić wcześniej już.
Nie, no nie, nie.
Bandy, ty mogłeś jeszcze poczekać na tym A.
No wiem. Ale on i tak stał C T.
Kurwa, ten no, w oknie był, kurwa, po ryju, no ja pierdolę.
Czy my chyba... No, panowie.
Gala.
Bez wart.
I za B S-em.
Za B S-em.
Nie muszę, kupili.
Nie no, nic nie chcę siąść, kurwa.
Pakę podłóż! O, cześć Marian.
No ja tam dwóch na B S-ie.
Nie wiem jak.
No kolejni oglądają, mówię wam. Nie żartuję.
Angry Mochi.
W oknie, w oknie. Mm.
Aj, kurwo.
Nice try, nice try, nice try, ładnie.
Nice try, dobrze, dobrze, pozabierałeś bronię.
Ładnie, dobra, nie ma co próbować tu ściemniać. Goście są ready na to.
O, trzech było jak coś.
No. Trzeba grać i się napierdalać z nimi. Trzeba wygrywać duele.
Ta, defaultem grajmy i... Może to będzie.
Hmm.
Teraz nie mamy.
No to dobra. No.
Sprzedaj Master Woodzie.
Wiecie, jedno, jedno oka można zagrać, jak taki donk tutaj się odpali to.
One. Ale mi szychę zajeba.
Ale wyjebał szychę.
A, szycha i palak, kurwa.
O kurwa.
Gala i w oknie.
Ej, dobra, to są kurwa jakieś dziwki jebane, no pokurwi mnie przecież.
Ja pierdolę, nie.
Mida, podjechał Mida już. Pikniesz z dołu, ja z góry. Dawaj.
No.
Nie wiem, czy za boksami nie ma.
Kurwa, jaki timing na to wszystko.
Szycha i palak i chuj. Za boksami, kurwa, może być.
Gala. Nice.
Eddie, Eddie, Eddie.
Najd jakiś, uwaga.
Mógł podjechać mid.
Mam go.
Dobra, ja to
Podchodzę piwnią. Nice.
Gala leży.
Spokojnie.
wyluzuję już.
Dorzucam smoka, kon. O, piknął. Jebana kurwa.
W łączniku.
Tak, łącznik cały czas.
Ja mam smoka jeszcze, czekajcie chwilę.
Tak.
Ja mam smoka, zaraz wyjdę.
Daj smoka do okna. Daj do okna. A?
Patrzę galę, ale człowiek mało życia ma.
Okno jeden. Daj do okna smoka.
Nie mamy chyba.
A to leży. To nie mówił Bandit, że ma smoka?
Gala, gala, gala.
Gala.
Jeszcze gala las.
Nie trafiam, kurwa, nic. Kurwa!
Co jest grane?
Ale, ale to gram.
Jest.
Ręka mi kurwa latała.
Dobra, potrzebuję jakacza tutaj. Trzeba się jakoś przełamać.
Dają.
Poczekaj chwilę jeszcze będzie skanował.
Wjeżdżają z shorta, uwaga.
Fleszuję raz, uważaj.
Palę na blisko.
Podjeżdża short.
Wysmokowali mi apsy.
Kon.
Nie wiem, czy na drewnie nie masz jednego. A.
dziesięć, dwa.
No ja już cofam, gość wiedział.
Dwóch gala, dwóch gala blisko.
Marian, zamienisz się bronią.
Mogę ci sfleszować na wyjście.
A. Ja jestem daleko.
Okno.
Dobra. Rampa skracana.
Nice.
Ja...
A nie chcemy teraz podejść rampy, po pro- wyjść A po prostu razem? Chodźcie.
Daj pakę, daj pakę, daj pakę, daj pakę.
Może, no oni wszystko wiedzą, nie?
Ladder.
Gala zbite.
I wy z tych, tych próbujcie...
Jeden gala.
Chodź Marian, chodź, musisz iść z nami.
Mogę sfleszować nad to, no ja nie mam życia, żeby tu wyjść.
Poczekaj. Jakbyś mi dał flesza na ticket.
Sfleszuję, no.
Dawaj. Ze schodów piknął i ma flesza, mi zajebał.
Okno.
Jest schody.
Co za frajer jebany. No ja rozpierdolę coś zaraz, przysięgam, nie. Kurwa jebana!
U.
Nie, no ja nie wiem, jak to jest możliwe, że on takie coś trafia. Aha.
Brawo, Marian!
Ej, zajebista runda, ładne
Marian.
Marian!
szoty, ładne szoty.
Ale jestem kurwa mocny.
Szybkie szoty jak Mbappé!
Teraz kurwa to dałeś, powiem ci.
Ładnie, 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 ładnie.
No, ten, ten z rampy, kurwa, mocno.
Ej, ale zwracajmy uwagę na to, żeby chodzić większą ekipą pod mida. I gdzie se ktoś na, to niech on se idzie, ta jedna osoba i niech se siedzi, a my skupmy się na tym idzie.
No idę.
Ja dam, ja dam insta, ja dam insta.
Under leży, si.
No nie no, musiał mi wyjebać. No,
Mogę ci flashnąć to okno do prawej jak...
Domek leży, domek leży.
Nie, nie, nie. Na luzie.
Możecie do łącznika biec.
Jest ten łącznik.
Rampa może być na blisko. Sprawdzaj bandit, bo masz zero. Chodź tu z A, z, z, skliruj, skliruj ja.
Dobra, nie widzę w oknie wariata.
Dobra.
Clearuj ja, bo masz zero.
Nie widzę.
B S gdzieś.
Leży, leży, leży.
Tak mi zajebał, kurwa, jebana.
Nie widziałem go chyba.
Gość w kuchni czeka.
Nie ma.
Jeden B last B.
Ajajaj.
Raz B.
Tak. Mógł już zrotować do kuchni. Ja idę od konu.
E, gala chyba wziąłem, czy nie? Gala chyba. Nie! Oj kurwa, się obsrałem.
Może być.
O kurwa. Jest gala, ale mi zajebał.
Mam go.
Ja paraliż w ręce w tym meczu. Co się dzieje, kurwa? Co się dzieje?
Palak rampa.
Nie trafiłem, okno. Kurwa!
Fleszuję ci kona. Uważaj.
La, rampa leży. Też mam jedno H P.
Gala, kurwa, no jak ty kurwo jebana to trzymasz?
Ja biłem.
Firebox, firebox.
Biało miałem, kurwo! Jebana!
Ty, Master Wudzia, zamień się.
Kurwo!
Biało miałem, kumasz? Że miałem biało?
<laughs>
Zamień się bronią, zamień się bronią. Chodź.
Zabij następnym razem, nie miałcz, kurwa.
Cisza.
Nie pedofilu, bo masz taką pozycję, że ja nawet gali nie patrzę, skoro widzę, że patrzysz.
Ale kumasz, że miałem biało, biało, miałem biało.
Gad.
Wy... O, masz.
Kurwy.
Dekstowi pod górkę robisz, kurwa.
No bo widziałeś, za tobą, za tobą, za tobą! A ty kurwo jebana.
Ja zamknę, kurwa, jebana.
Obyś kurwo zdechnie.
Pełny ekran robi.
Jebana.
Oni we dwóch, no przecież... No...
Zaryzykowali, no zaryzykowali.
Co za kurwy jebane!
Dobrze ci tak kurwa z paślaku jebany, co nie patrzysz tej gali kurwa z tą A W P.
Cześć Sewolski.
Ej, dobra, to co, co robimy?
Patrzyłem, kurwa, biało miałem.
Mamy snajpera. Marian, jak to wykrujesz?
Wiesz, kurwa, Marian, snajper, kupuj, gramy.
No nie, to macie digle, bijemy się z nimi.
Aha.
Daję insta okno.
Nie, no chłop ma... Zamiast zagrać to Hero A W P jedenaście cztery, bohater drużyny. A, no dobra.
Ty zacznij grać, będzie łatwiej.
Morda tam dwa mecze zamykałeś, kurwa.
<laughs>
<laughs> Trochę mocno było.
Dychy nie wyszedłeś.
Jakie zamykałeś?
Dychy, kurwa, nie mogłeś wyjść.
Dobrze, pokaż mi. Co?
Nie no.
A.
Jeszcze mi zajebał granatem. Pierdalam gówno.
Gala nabiega.
Default gdzieś jest.
Era na pera.
Jeszcze jeden na dżungli. Schody, schody. Zabiłem B S, zabiłem B S.
Dawaj, bandit, razem i kur...
Czysty B S.
Okej.
Schody dżungla.
Leder, po, po hicie jednym. Przed lederem stoi.
Jebać mnie, kurwę!
Nice
Na schodach.
Kurwę!
try.
Gala. Leży.
Z tego kurwa.
Sam zostałeś.
No chochi na mnie. To, na mnie to tak.
A żeby cię kurwo z... A chuj mu w dupę.
To nie ma...
No.
Dobra, słuchajcie, musimy jakiś plan mieć lepszy.
Oni grają, oni grają strasznie agresywnie mid, wychodzą tego shorta mida, moglibyś a, a za smołkami, no super.
Jaki plan? No. Ej, leci... Dawajcie egzek na A! O, nie próbowaliśmy.
Rzucę przejście.
Nie próbowaliśmy. Flashuję
Schody.
Palak jest, kurwa.
nad rampę.
Schody, schody.
Dobra.
Ninja chyba. Chyba ninja.
Kurwa mać.
Default.
O, oni tu w czterdziestu są.
Oni tu czterech.
Kurwa, no ta gra coś chodzi zjebanie teraz nagle. No już po deathmatchu czułem, że coś kurwa za wolno gra chodzi.
Zajebiście.
No dobra, słuchajcie.
Nawet broń mi wolno strzela, jaka, jak mnie wkurwia też ten C S.
Czyli musimy wyjeżdżać na wszystkich pozycjach i heady walić. I tyle. Nie ma innej opcji. Powodzenia.
Wiem, jajek, przepraszam.
Kogo przepraszasz?
Jajka.
Łącznik możecie zaraz zająć, bo tam leży jeden z okna.
Patrz tą galę.
Leży łącznik.
Nice. Możecie cofnąć.
Mamy smoka za kona?
Możecie cofnąć.
A może podejdźcie pod galę, ja dam wam flesza.
Możemy wejść razem. Tak, możemy wejść, no ale to dalej.
Daj, no to... O...
Chodzisz, Master Wudzia.
Dobra, jesteśmy. Dawaj, dawaj, dawaj.
Podchodź, podchodź z tym kurwa fletem.
Jestem.
Leć, leć, <laughs> biegnij.
Dał ci flash. O kurwa, ladder.
Forest i ladder. O, rozkurwi mnie.
Ja pierdolę, no człowieku, co za frajer, nie?
Stoi na środku gali, napierdala z digla, przecież zaraz pierdolę gówno.
Ja się wyjebię z sekundy zaraz, nie?
Cześć Hasan.
<laughs>
O, taką rundę to powinniśmy wygrać, kurwa, no.
Był bench i leder.
Teraz, kurwa. Że nie pomyślałem, żeby wam dać jednego w leder, kurwa, flesza.
Nie no, luz.
A tam blokada była pierdas, kurwa, no nie idzie, ale musisz biegać, jak jesteś pierwszy do chuja, bo to blokada oficjalnie, schodzisz mi napierdalasz tego digla, kurwa, na środku tej
Ale to mam przed fleszem, kurwa, wybiec czy co?
Kurwa, jak on ma wybiec, jak on przed meczem chodził, chodził na bieżni.
gali.
Wszystko kurwa.
Kurwa. Wszystko no.
Panowie, budzimy się, kurwa, bo trzeci mecz zaraz w pizdę.
Poszło! Nie ma już mocy!
No, wypadałoby.
Dawaj, bombę mnie! Dawaj.
<laughs>
Kurwa. Nie, ślepy jestem!
Nie ma under, gala nabiega.
No i chuj.
Na jeden, no i kurwa!
Gala się pali. Skona mi dał
Się boi.
Na B S-ie, na...
palaka. Nie widzę kon. Okno zeszło. Ja zaraz kona próbuję pierdolnąć.
Galę uważaj, ja podchodzę na Delpana, patrz tą galę. W łączniku jeden się ślepy.
Do prawej chyba.
Gala.
Tak.
O kurwa, skąd on wiedział? <laughs> Gala.
Leży. Leży kon. Okno.
Podchodzę bandura z tobą.
Kurwa.
W sadzie jest gdzieś.
Sprawdzajcie jeszcze. Gala jeden.
Gala, gala, gala.
Jest side.
Gala.
O kurwa.
Bez, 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 bez.
Jebać jego starą kurwę. Jebaną, przepraszam.
Kurwa, no pojebałem się.
Ej, dobra, będę szczery, ci to już kurwa, <laughs> ci jadą ostro.
Podjeżdżam tą, tą galę.
Okno.
No i kurwa A W P, no ja pierdolę, no.
Daję flash włącznik, uwaga.
A, y, dżungla,
Dżungla.
Ty, skąd mnie gość strzela?
dżungla, zabiłem A dwóch.
Z gali, z gali, z gali, z gali.
W dżungli ostatni.
Ha.
W dżungli masz.
No wcelowany za półką, człowiek. Nic się nie da zrobić, kurwa.
No dobra, może w C T ich przekopiemy.
Under.
Nie widzę nic.
Pałac chyba stepnął.
Kon jeden. Dwóch kon, dwóch kon, jadą.
Jadą. Leży.
No co to, ja nie mogę nawet kliknąć, człowieku, mi na wlotach wypierdala.
Jeszcze jeden, dwóch, dwóch.
Jeszcze nie strzelam. O kurwa.
No i chuj. Skarfik na gali,
Ładnie, Wiktor.
Weź zagraj D P S.
zajął B.
Je, je...
Ławka.
O kurwa.
I ostatni był B, ostatni był B, ostatni był B.
Jeden na jeden.
Tańczę, kurwa.
Nie bój się. Dobrze, o to chodzi.
Brawo.
Dobrze.
Dobrze!
Dawid, kurwa!
Brawo, brawo.
Ej, ale gdzie on kurwa stepnął? Bo to było, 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 było to słychać.
Na gali albo w Anderze stepną.
Tak, takiego szmera było słychać.
No. To dawaj.
Stoję. Leży.
Skaczesz, Under? Jest mid jeszcze, jeden. Leży.
Połóżmy habo grę mam.
Jeszcze jeden.
Idę po fraga.
To kurwa.
Pałac wyszedł.
I domek A pewnie jakiś.
Nie, to jest jebać ją kurwę.
Nie, przejście już, Dawid, sandwich!
Nie, mam dosyć.
No.
Popełniłem samobójstwo dzisiaj o godzinie dwudziestej trzeciej, kurwa.
Kogo? Przepraszam cię, Sebastian.
Co się dzieje?
Rzucę cię eskę. Masz. Cię trochę kurwa zawiodłem.
Ej. Ojej, ja go widziałem, jak nadbiegał i wiedziałem, co się stanie.
Chyba że jakaś agresja na miedzie.
No, no.
Jedziemy, Wiktor?
Dawaj.
To weź fleszuj za.
Ja mogę pomóc z kona.
Fleszuj za i biegnij do kona też rzeźnik.
Dawaj banderola, kurwa, fleszuje, jedziemy.
Under.
O, uwaga, under.
Jakim jestem gównem jebanym, takim gównem!
Jeszcze! Patrz, pedofil. Jeszcze mi.
Under, under, under.
Zajebisty fleszek. Full biało, nic nie mogłem piknąć.
Oj. Zacząłem czytać czat, kurwa.
Ale ja patrzę, ja się obróciłem, tylko ja pikowałem kona.
A chuja się obróciłeś, już nie miał biało.
Ej, under.
Powinien się raz, że odwrócić, kurwa, mówił, że będzie flashował mida, a dwa, z Andera wybiegał chłop, kurwa, i powinien się od razu wyjechać i go rozjebać, to by nie zabił Wiktora, free runda by była.
Dobra, gramy, co?
To żeś stał tak jak kurwa pała taka jebana na tej gali, no. Domek leży.
Rampę trzymam.
Ja podchodzę z pięć siedem tutaj.
Włącznik wszedł.
Broń.
Po coś mnie na pakę?
Włącznik wszedł. Idę na ticket.
A, podsadzić się na pakę, sorry.
Mógł ci flashnąć rampę, jakbyś chciał.
Jest, biega tam, biega tam, biega tam pod konem, uważaj.
Poczekaj.
Jest przy krześle.
To dżungla.
Gala.
Pod konem.
Wyszedłem.
Krzesło. Brawo.
No i dżungla. Dżungla las. Nie pikuj go, nie pikuj go. O kurwa.
Dżungla, kon.
Przy konie.
Nice.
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 Broń masz pod konem, e, Dzinold.
Wiem, wiem.
A i tutaj też.
Ja tam po gorących węglach skakałem.
Ja pierdolę, jak widziałem, jak on wychyla, ten chłop, i widziałem, że jestem w locie i lecę, to mówię, losę runda ogólnie.
Nice, dobra runda, takiej potrzebowaliśmy krucyfiksa.
Pod konem.
Leży.
Uważaj domek zaraz.
Leży. Jeszcze gala.
W oknie, w oknie, w oknie.
Okno, okno. Okno i mit macie.
Mhm.
Wzięła W P.
A W P wziął.
O kurwa.
Nie pikuje, stoi w dżungli.
W dżungli coś stepnął.
Ja cofam stąd, cofam.
On może być celowany w ciebie, Marian.
Cicho. Wiem, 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 nie wychodzę.
Ruszajcie się tylko, panowie, oni stream snajpują jak chuj, więc musicie być cały czas w ruchu.
Kon jest na bank wcelowany we mnie z dżungli pewnie.
A.
<laughs>
A.
I teraz wyszedł, rozumiesz, jak odpuściłem, kumasz?
Ja pierdolę.
Kurwa, myślałem, że kuchnia jest drugi.
Dobra, ale to jest pojebane, że się obracam, ja dostaję pizdę od razu, nie?
Nie no, chłop kurwa nawet nie miał prawa wiedzieć, że ja tu jestem, jeszcze tam mnie kurwa stekiem na pełnej piździe, no z Free Fire'em, no.
Cześć, jest tobie. Pod konem dwóch, co najmniej.
Mam galę, mam... Nie mam gali. Nie no, Wapsa
Wyjebane.
No i domek.
jest.
Wyjebane.
Dżungla może być.
Ma. Oko w sumie.
Ups jeden. Gala jeden.
Dwóch gala, dwóch gala, dwóch gala.
Leży jeden z gali. Jeden A wyszedł.
I A jest jeden.
Aha.
Jeden był na A.
I ale fart.
Edward.
Nie wiem, gdzie jest bomba. Nie.
Tam, a C T jest.
Uważaj tutaj na gościa. A dobra, co to jest?
C T.
Bomba A czy B?
B.
B.
Aj chuj.
jeden zero.
No i co on kurwa robi? Serio, on trzyma cały czas dżunglę?
Tak.
Ale nawet nie idę.
A czemu mówicie, żeby ten, yy, że jak odepnę Faceita, to jest lepiej?
O kurwa.
No bo,
Jaka jest różnica?
Znaczy jak ode mnie nie, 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 pojaw, nie pojawiają się twoje kanały nigdzie.
bo nie, nie pojawia się na głównej.
Nie wiedzą, kim jesteś.
Ale moje się i tak nie pojawiają nigdzie.
Ale ma, teraz są takie wtyczki, że normalnie możesz przez wtyczkę sobie kliknąć w twój profil, nawet jak grasz na tym stream, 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 streamowym modzie, to i tak wyskakuje, że jesteś T A S i na przykład jest przypięty twój kick, Twitch i tak dalej.
Tak, no. Prawda, prawda to akurat.
Dobra. To nie wiedziałem. Tak.
Ja pierdolę, kurwa, oni się, oni się nawet nie chowają, kurwa, nie?
Przepraszam.
Rzucam M P dziewięć dla kogoś.
Ja poproszę, jak damy radę.
Biorę.
Ja mam, dobra, mam.
Życie. Byku, nieważne razem.
No nic, no, czyli te dwa pierwsze mecze były jeszcze jako tako. Ten już taki jest mm, mocny, ale ja myślę, że damy radę jeszcze.
Spokojnie, następny win.
Flashuj.
Flashuję. Bum.
Dobra, nie było.
Teraz to ja odjebałem. Jeden po głowie, dziesięć, dziesięć H P.
Pod konem leży jeden.
Jeden dziesięć H P.
Paka podweszła?
Pod... Jeden gala i dwóch pod konem.
Gala.
Kona bieg chyba, kona bieg chyba, uwaga, bo nie ma nikogo w konie. Ja w oknie. Gala tupie cały czas.
Jest gala.
O, ja tu gram jakby gościu mógł w każdej sekundzie wyjść.
Leży z okna. Jeszcze mid, mid, Delpan i A biegł.
Jest łącznik. Łączniku.
Kon.
Łącznik, łącznik, łącznik.
<clears throat>
No.
No. Mi się wydawało, że go tam właśnie trafiłeś, jak przebiegał.
Dobra. Comeback.
Cześć, Master.
Zobacz, ile mu hitów zadałeś, jak ci wyskoczy. Czy masz dwa czy jeden? Ile masz hitów, Marian?
E, sto w dwóch.
No, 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 tylko trafiłeś.
A W P dam, A W P dam.
To zarzuć. Trzech nam idzie macie.
Trzech, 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 jeszcze dwóch. Odbici powinni być.
Po głowie. Dobrze!
Under, under, under! Do kona wchodzi.
Jeden leży.
No, kon, kon, bieg.
Kol, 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 kol.
Wszedł do kona.
Brawo!
Dobrze.
No panowie, to jest pomoc. Nie zrobiłem za wiele, ale... Od czego ma się drużynę?
Mogą ci coś na A wpierdolić, to uwaga. Ja piknę z tego kona jeszcze raz, tego mida, Dawid, daj mi
Potrzebuję.
A.
ten.
Daj, daj ktoś broń. Tazior.
Mm, ja, ja nie mam jak. A,
Co chcesz?
Broń daj, ja ci dam flesza.
Ja dam.
Dobra.
Ja dam, ja dam, ja dam.
Dobra, to nie daję.
Mhm.
Tylko uważaj potem na raż domku.
Oj, chujowy palak.
Dawaj,
Chujowy
Palma nie ma.
gasili.
palak, a ja jest.
A jest.
Nie mam jak.
Rampa. Wyjazd, pomóż, pomóż!
A jest? Kurwa.
A no.
Rampa.
A mnie to wkurwia.
Jeszcze ten.
Weź się A W P z ławki, A W P ławka.
Wezmę, wezmę.
Nice.
Kurwa.
A, a, a.
Teraz piknę z kona. Jeszcze raz.
Czy ja to A W P?
O, rzucę ci.
Tutaj.
Masz, a dobra.
Pikuj.
Mama.
Kopalaka traf.
Master dupka.
Ale trafiłem, tylko oni zgasili.
Mm. Dałeś go w chuj przed ten. W chuj, w chuj przed rampą on wybuchł. Dlatego wiedziałem, że oni już mnie będą, będą mnie łapać na tym. <laughs>
Flash.
Poszedł.
Zakręt leży. Jeszcze jeden, wybieg chyba, albo nie. Zakręt jeszcze jeden.
Under.
Jeszcze jeden.
Under.
Minus pięćdziesiąt.
Uciekł.
Under, under.
No to under.
No kurwa!
Trwaję na B. Na donicy.
Rampy nie ma. Ja patrzę pałac, czy nie wychodzi.
Zbyt, zbytujcie we dwóch podanie.
Pałac leży.
Okno. Jak wyjebał?
Gdzie?
Ale ładnie.
Okno, okno.
Dwóch ma mało w takim razie.
I co to kurwa jest za head? Co to kurwa jest za head?
Gale zesmokowali.
Galę uważaj, zesmokowali, mogą ci wchodzić galą.
Okej, myślałem, że kuchnię.
Łącznik albo gala, albo za tobą może być gość, no.
Albo plecy możesz mieć jeszcze.
Mógłbyś sobie domek dojechać na przykład, to byś kurwa wiedział.
Nie, teraz to już przejebane.
Na razie nie wygląda, żeby ci przeszło. Ale co będzie dalej, tego nie wie nikt. Ja nie widzę kon. Nice. Uważaj plecy.
Jeszcze się amo. Domek. B jest. Nice.
Nice. Gdzie A W P Trela?
Brawo, Marian.
W
O.
Mam.
oknie.
Mam, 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 mam.
Uważaj mit.
Tak stoję głębiej.
B coś?
Chcesz piknąć z kona?
Ale jeden chyba, nie wiem.
Ja ci flesznę.
Widzę tego kona na razie. Jebie mi egzekiem ogólnie.
Mogą się podsadzić nawet w okno z Andera.
Weź zagraj tu w oknie, ja na głośno cofnę nawet stąd.
Masz galę dla nas, czy nie?
Mam galę, ale tak trzymam tylko pod...
Dobra.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie.
pod, pod, pod.
Łącznik.
Wyszedł kon. Nice.
Nie widzę A.
Jeden skakał under. Under jeden, under jeden.
Łącznik, bomba.
No i domek może też przez smoka wylecieć.
Mógł się...
Nie ma mi.
Pod łącznikiem.
Chowaj.
Mało ma.
Nice.
Teraz goście grają, jakby nie potrafili... Ej, w ogóle to jak zapytałem się, czy masz galę, to mój mózg pytał, czy masz łącznik dla nas, ale niestety język powiedział co innego.
Nie, ja trzymałem podsadzkę do okna.
Marian, daj mi eskę.
No.
Bałem się, że mnie zabije z tego.
Zapłacił za to niestety Gini.
Kurwa.
Rampa leży.
Topnik jeden.
Rampa.
Fleszuję, fleszuję mida.
Łapię ci under chwilę.
Spokojnie, spokojnie.
Dobra, odpuszczam. Ja gram palącą. Granata! Gram paląca. Granata.
Under leży.
Cisza.
Pi.
Brawo.
Jedź rampa.
Jo.
Jeden. Jeden.
Leży. Jeszcze jeden.
Patrz.
Nie musisz. Nice.
Brawo.
Nice, kurwa, nice.
Eta Lootbox. Miodzia, dziękuję za drugi.
O Boże, kurwa, wyszedłem z dychy, kurwa!
Brawo!
Mid.
Widziałem. Tak, pod konem, już pod konem, pod konem. Ja pierdolę, no i snajper akurat to musiał być.
Jeden pod B, T V.
No rozkurwi mnie.
O, nie wiem, czy oni do gali nie chcą zamykać. I co on kurwa robi?
Kurwa, wszedł dżunglę!
Hej, dobra!
Konektor.
<laughs>
A, mi nie trafiłem.
To w łącznik se weszli.
Mm.
No.
Master W daje W P. Ta. Leży jeden. Cofam z tej, z tą A W P już rotuję na B. Na przepraszam.
Ja B domek dojechałem.
Gdzie ty jesteś, Master Wudzia?
Pod łącznikiem coś, nie?
Ja jestem, na, ja, ja jestem łącznik. Wchodzę, wchodzę, cofam, cofam, cofam do B.
Dobra.
Cofnij, no.
Mid, za paczkami, za paczkami jeden.
Ładnie, Maria.
Ładnie. Patrzę ci łapsy. Mam łącznik.
Marian, gdzie ty zabiłeś?
Dwóch przed B. Cofam.
Pałac może.
Gala leży.
Łącznik, łącznik le blisko, lewo. Uciekł z łącznika na mida.
Nie, jest podłącznik.
Pod oknem. Ładnie.
Brawo.
Ale ich najebałem, kurwa, frajery.
Ładnie, Marian.
Gala leży.
Łącznik, uwaga.
Gala, łącznik dwóch.
No i chuj, a apsy, apsy B mi wyjebał. Będą domykać do B pewnie.
Ta.
Nice. Gala, uważaj.
Gala bieg, gala bieg. Flashuję za ciebie.
Brawo. Paka, Edward.
Mm, domek i gala.
A, domek i gala.
Jeden namo.
Wiem.
U.
Auto nie widziałeś?
Auto?
Nogi? Nogi auto, nogi auto.
Jest, jest, lewa, lewa, lewa.
A.
A W P M K w konie.
Dałem smoka przed kona.
Dorzuci ktoś okno?
Gala, gala.
Gala!
Leży. Kon do lewej może być.
Nie ma. Szedł smoke.
Skanuję ci schody. Ja robię tej...
C T rotuje jeden. Bo C T jeden zrotował. Nie wiem, czy w dżungli mam chłopa, czy nie.
Nie, nie, ja nie widzę, kurwa. Może stać w oknie.
Może być gala?
Może. C T jest jeden. Macie flasha na C T? Kurwa, to snajper. Jest snajper.
Za B S-em.
Ej.
Tak czułem, kurwa.
Hm. Bez szans, kurwa.
Dwie rundy, panowie, dwie rundy. Był ktoś pod B, wie co on robi pod B, bo spróbuję go wyjebać. Skakał czy nie?
Nie wiem.
To, to chodź Dzinold, ty mi postrzelaj w ścianę i se zejdziesz
Raczej chyba oni tam nie skaczą.
Wiem, wiem, wiem.
under, ja spróbuję piknąć. Może coś się uda.
Ja dam miejsca, dam, dam miejsca, zostaw sobie tam smoka.
Może pod mida wróćmy. Mamy tego mida, czy nie?
No co to jest za palak?
Możemy mida zagrać jeszcze. Mamy Bandiego pod A, możemy zesplitować.
Musicie, musicie.
Ja mogę zesfreshować zaraz mida, czekaj na mnie. Nie mamy smoka w okno.
O, palaka na płytko rzucę.
Nie mamy. Spaliłem kona.
Idę do was na mid.
Under nie ma. Palił z gali under.
Spalił shorta.
Ogólnie to na tym midzie to już granatów nie mamy, nie? To...
Tak, ale mamy Bandiego, powinniśmy zagrać chyba pod e, bomb site'a.
Można to...
Ticket nie widzę. Trzymam ticket.
Short!
Ja wam ticket wam mogę trzymać.
Widział mnie.
I dżungla.
Short.
No i chuj, no jebać tego kurwiszona jebanego, no.
Gdzie?
Patrzę galę.
Papsy.
Gala. Co to jest za head?
Pa, oj, palące, palące. Dwóch gości na <clears throat> palące mało ma chyba.
Dobry wieczór, Andzie.
Pod konem.
Ma wupa dżungla. On G G. Aj kurwa.
Oj, kurwa, wcelowany, wychodzi na kucaka, mi wypierdala bombę. No przecież kurwa jeba.
Cześć, Stachur.